21 sierpnia 2025 roku zmarł Stanisław Soyka, jeden z najwybitniejszych polskich muzyków ostatnich dekad. Artysta miał 66 lat i w dniu swojej śmierci miał wystąpić na scenie Opery Leśnej podczas festiwalu Top of the Top. Publiczność czekała na jego koncert, a zamiast muzyki usłyszała dramatyczny komunikat o jego odejściu. Soyka pozostawił żonę, czterech synów, Jana, Jakuba, Marcina i Antoniego oraz czworo wnucząt: Ninę, Michała, Jaśka i Józka. Wnuki w mniejszym lub większym stopniu nawiązują do rodzinnych muzycznych tradycji, a szczególnie wyróżnia się Nina, jego wnuczka, która od najmłodszych lat śpiewa u boku dziadka. Soyka nie krył swojego wzruszenia, gdy opowiadał o wspólnych muzycznych chwilach z Niną i traktował ją jako potencjalną kontynuatorkę swojej artystycznej pasji. W wywiadach artysta podkreślał znaczenie rodziny i rolę dziadka w swoim życiu. Mówił o nowej epoce, która rozpoczęła się wraz z narodzinami pierwszego wnuka Michała. Skończył się czas rodzicielskich obowiązków, zaczęły się obowiązki dziadkowe. Cieszył się każdą chwilą spędzoną z wnukami, a śpiewanie z Niną było dla niego wyjątkowym doświadczeniem. Soyka potrafił też cieszyć się najmniejszymi gestami. Laurki od wnuków z okazji Dnia Dziadka przechowywał w albumach, traktując je jako dowód więzi i naukę wyobraźni. Jego życie to nie tylko muzyka, ale i głębokie więzi rodzinne, które pozostaną po nim jako trwałe dziedzictwo. Śmierć Stanisława Soyki przerwała jego niezwykłą muzyczną drogę, ale pozostawiła po sobie pamięć i inspirację dla kolejnych pokoleń. Być może właśnie Nina, ukochana wnuczka, stanie się symboliczną spadkobierczynią jego muzycznego świata, kontynuując tradycję dziadka i wnosząc w nią własną pasję i talent. Jeżeli poruszyła Cię historia życia i twórczości Stanisława Soyki, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić najważniejszych informacji i wspomnień o wielkich polskich artystach. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale.